Okej! Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Boogeyman. <laughs> Noc piąta, jedziemy. Zobaczmy, co to będzie. Jeszcze mam pada, bo jak nagrywałem, nieważne. Pad na bok, żeby mi nie przeszkadzał. I szybko się idzie, stary. Dobra, więc znowu miałem troszeczkę kilka dni przerwy. Na spokojnie sobie z tą gromiadę. Jakoś nie mam z tym jakiegoś większego problemu. Idzie spoko.
Yeah. The flashlight's stupid. Everyone knows the bogeyman is scared of light, so if you ever get scared, just shine your flashlight, okay?
Okej, dobra.
Thank you, Elle.
Ej, ale zaraz, ja tutaj już byłem.
I sleep much better now.
A, słyszałem, no tak, to jest przecież noc, w której dostajemy beznadziejne wskazówki na temat tego, co wiemy od pierwszej nocy w tej grze.
Just make sure not to fall asleep with it on, otherwise the battery will run out.
Dobra, nieważne, zaraz będę tu ogarniał, co się gdzie dzieje, bo nie grałem w tą chwilę i mogę zostać zaskoczony. Hello! Stulpysk. Tradycja. Dobra, więc wiem, że przychodzi on często i chyba będziemy już musieli zajrzeć pod łóżko. Nie słyszę nic, bo wiatr. To może być problemo. Okej. Totalnie udawałem. Totalnie udawałem krzyk. Tak. Ja to wszystko robię dla wyświetleń i pieniędzy. O, w mordę. Dobra, okej. Nie, skupmy się na tym. Ja się boję najbardziej tego, że będzie trzeba zaglądać pod łóżko. Naprawdę. No to jest za szybki. Przez wiatr nie słychać już, gdzie on idzie, z której strony. To jest ten problem. Więc trzeba będzie na to zwracać uwagę bardzo ostrożnie.
Yeah.
I on bardzo szybko wszystko otwiera.
The flashlight's stupid. Everyone knows the bogeyman is scared of light, so if you ever get scared, just shine your flashlight, okay?
Zamknij się! Wiem to od kilku dni i co z tym zrobisz, co?
Thank you, Elle. I'll sleep much better now.
Szczerze, tak robię napisy do tego.
Just make sure not to fall asleep with it on, otherwise the battery will run out.
Robię tak to napisy do tego i do tej pory nie mam pojęcia, jak ma na imię ta jej siostra, czy kto to dla niej jest. Nie wiem, co ona mówi. L, L, nie wiem, czy ona... Nie wiem, czy ona dawno to się oglądała, że nazywa kogoś L, czy coś takiego, mam przerąbane już. Zamknij... Stul pysk! Okej, to się robi naprawdę creepy i nie wiem, na co mam patrzeć. Światło zniknęło, to może być problem, bo mnie oślepia, nie widzę nic, co jest tam w szafie, ani nie słyszę, jak ona się otwiera. To może być bardzo problematyczne. Cześć! O, w mordę. To będzie ciężkie. Jest pierwsza, okej. Czy mi starczy baterii? Jest pierwsza 30. Oni ma zupełnie świateł. Dobrze, że to światło zniknęło, bo to światło mnie oślepiało i sprawiało, że wszystko jest ciemniejsze i bym nie widział, jak ona odchodzi z szafy. Jak nie ma świateł w ogóle w pokoju, jest chyba nawet lepiej niż jak są. Tak mi się coś wydaje. Przestań! To nie jest zabawne. Damy sobie radę, spokojnie.
Damy sobie radę. My mielibyśmy sobie nie dać rady? Będzie wszystko ok. To jest jakaś halucynacja, bo mi pisaliście. Nawiązanie do filmu Boogeyman, z tego co pamiętam, ale nie jestem pewien. Paradoksalnie, jak nie ma świateł, jest lepiej. Well, shit, to jest głupie. Oszczędzać latarkę, nie świecić długo. Ale sam się oślepiłem trochę. Niebezpiecznie. Mam nadzieję, że nie będę... Zamknij mordę! Przestań do mnie dzwonić o trzeciej nad ranem. Jest trzecia? Jest druga. Jezu, co za natręt. I co teraz planuję? Bo... Trzeba szybko tą latarką, że tak powiem, strzelać tylko tym promieniem światła i ją zaraz wyłączać, żeby ją oszczędzać. Mamy północy i mamy 3/5 baterii, więc myślę, że nie jest źle. Przestań! O nie, przez to nie zobaczę nic. Oj! No nie, wyłącz ten telewizor! Przestań! Cholera, to było niebezpieczne. Okej. Ten telewizor mnie oślepił totalnie. Okej, przestałem czuć się pewnie. Chyba będę musiał zajrzeć pod łóżko. Nie będę miał na to czasu. Pięknie. To nie jest śmieszne, nie śmiej się. To jest tylko drzewo. Sam się oślepiam tym światłem latarki, który się odbija od szybów wentylacyjnych. To jest problem. Fajnie skonstruowana gra. Jest ten realizm tego, że się można oślepić tą latarką i to jest bardzo dobre. To przyzwyczajenie się do ciemności też jest zajebiste. Bardzo fajny motyw. Okej. Czwarta. Damy sobie radę. Tylko żeby on za bardzo tutaj nie mącił. Damy radę bez zaglądania pod łóżko. Jeszcze tą szafę trochę słychać, to jest całe szczęście. Come on! Uciekaj. Jeszcze tylko 1,5 godziny i będziesz miał swoje KFC. Lokowanie produktu, nie muszę przestać, co? Bo powiedzą, że mnie KFC wynajęło do nagrania tej gry, pewnie. Yeah, right. Wszystko jest możliwe.
Okej. Zwiększę sobie trochę czułość myszki. Tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, okej. Okej. Jest lepiej. Wszystko na widoku. Piąta. Łe, spoko, dam radę. Okej. Wykrakałbym. Wykrakałbym, bo już się skradał za moimi plecami. No znowu tą samą drogą. Ty jesteś bardzo przewidywalny, stary. Musisz wziąć kogoś z zaskoczenia. Nie da się kogoś nastraszyć, kiedy wiesz, z której strony zaatakujesz. Jakbym przyszedł tutaj trzeci raz, to by był lamą, naprawdę, nie. Pół godziny, ja dam radę. Dobra, luz. Easy. Easy powiedziałem. A tu taki plot twist, że trzeba do siódmej wytrwać. To byłby dopiero plot twist, a nie noc szósta ukryta. To byłby plot twist. Ale chyba nikt na to nie wpadł. Chyba. Noc piąta załatwiona. Easy, like I said. Ta gra jest łatwa. Znaczy gram na medium, tak? Nie wiem, jak to będzie na hardzie. Co tutaj w nocy szóstej? Night six. Bo wam się, że to już trzeba będzie zajrzeć pod łóżko po tą latarkę. Ale jest ciszej, nie wieje tak. Otworzył okno. O, cholera.
Hello?
Ej, stary!
Hello? What's wrong? I fell asleep with it turned on. The batteries are dead. I think there's some more under the bed. <gasps> He knows my flashlight's not working. He's coming. Don't be silly. It's probably just a bird or something. Don't go near the window. What are you doing? Don't open it out. See, it's fine. Nothing's out here. It'll be that stupid owl again.
What?
Let her go. Please, let her go. Please, please let her.
Voice acting na najwyższym poziomie, naprawdę. Nie, nie, to był sarkazm. Tu trzeba się sugerować samymi dźwiękami, bo jest wszędzie ciemno. Chyba że to jest losowe wydarzenie. O cholera. O cholera. Tak. Tutaj się muszę sugerować samymi dźwiękami. Zajrzę pod łóżko! Ale nie ma baterii.
Dajcie baterię! On jest... Widziałem cień. Widziałem cień, spoko, okej, noc szósta będzie ciężka. To już będzie ciężkie, to już będzie na słuch prawdopodobnie, bo wszystko będzie zgaszone. Coś tak czuję. Więc zaatakuj tylko i sprawdzam pod łóżko po baterii. A teraz są mi baterie niepotrzebne. Nie, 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 nie! No czemu ja nie mogę, czemu ja nie mogę? Man!
Hello?
Można to wyłączyć?
I'm sorry.
Można, enterem, dobra. Nie chcę się tego słuchać. Teraz przynajmniej słychać dźwięki, więc można się mi sugerować, gdzie, co i jak robić. Nawet... A, godziny widzę. Okej, spokojnie. Tylko on to bardzo szybko otwiera, więc trzeba szybko reagować. I trzeba bardzo uważnie słuchać. Zamykaj to! Nie nauczyliście, że za sobą się deska od kibla kładzie z powrotem? Zamykaj to, powiedziałem. Dobra, jeszcze raz zaatakuję i sprawdzam pod łóżkiem. To jest ryzyk fizyk, bo może mnie zaatakować, a nie, gdzie jest? Wiecie, co jest chamskie w tej grze? Bardzo chamskie jest to... O cholera, mam teraz przerypane. On ma otwarte drzwi. O cholera. O! Okej! Okej, dobra, to jest creepy. To jest bardzo creepy. Zabije mnie. Mam baterię, okej, uciek... Do góry! Sterowanie tutaj jest zrąbane, jeżeli chodzi o to łóżko. Nie! Okej. Tu już jest panika, tu już jest panika. Nie panikować, bo inaczej wszystko się spartaczy. A muszę co jakiś czas sprawdzać te drzwi. <gasps> O, w mordę, no! Ej, to jest naprawdę... Popi spopi! Kurde, tu już nic nie widać. Trzeba... O, cholera. No, nie, znowu ty. Gdzie on jest? Nie ma latarki! Nie ma latarki!
Czy mogę wiedzieć chociaż, do której wytrwałem? Czy mogę chociaż tyle wiedzieć, bo nawet nie widziałem. This is gonna be hard, man! Dobra, nie, quit to menu. Ten odcinek na razie skończymy tutaj. Przy tym trzeba będzie posiedzieć. Wow! To jest dopiero moment, w którym gra zrobiła się bardzo ciekawa. Piąta i szósta noc to były ciekawe rzeczy. Piąta noc była bardzo agresywna. Szósta noc już trzeba polegać na słuchu i to jest to, co zrobili Five Nights at Freddy's 4, co uczyniło tą grę fajną w gameplayu, że trzeba było słuchać, trzeba było uważać na różne rzeczy, nie tylko to była metoda prób i błędów, ale to było głównie słuchanie, więc można grę było zrobić na ślepo. Tutaj tego nie można za bardzo, chociaż to byłby totalny hardcore, ale to, że trzeba słuchać, gdzie którędy co wchodzi i że wchodzi bardzo szybko, to jest bardzo fajna rzecz, mi się bardzo podoba, więc prawdopodobnie to zrobię, ale nie obiecuję, ale spróbuję. Więc dobra, zobaczymy. Tak czy inaczej, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie, uważajcie na Boogiemana pod łóżkiem i do zobaczenia w następnych. Na razie.